Czy kiedykolwiek czułeś ten ciężar, którego nikt nie potrafi nazwać? Ten ból, który nie ustępuje przy objęciach ani przy słowach pocieszenia? Są rany, które mieszkają w tak głębokich miejscach, że nawet my sami nie potrafimy do nich dotrzeć. To pustki, które nosimy w milczeniu, ukryte za wyćwiczonymi uśmiechami, zamknięte w szufladach duszy. Dzisiaj chcę cię zaprosić, abyś na chwilę się zatrzymał. Weź głęboki oddech. Zamknij oczy, jeśli możesz. Zostaw hałas świata na zewnątrz i pozwól sobie być tu całkowicie, bezbronnie, prawdziwie. Ta modlitwa nie została stworzona dla opancerzonych serc. Została utkana dla serc, które odważają się otworzyć, choć są zranione. Jeśli to przesłanie coś w tobie poruszy, rozważ zostawienie łapki w górę, zapisanie się na kanał i włączenie dzwonka, aby więcej osób mogło znaleźć to schronienie spokoju. A teraz chodź ze mną, módlmy się razem, jak ci, którzy pozwalają być widzianymi przez tego, który patrzy poza maski. Duchu Święty, przychodzę do Ciebie dzisiaj nie z pięknymi słowami, nie z przygotowanymi przemówieniami, ale z tym, co mam najbardziej prawdziwego, moimi pustkami, tymi przestrzeniami we mnie, których nikt nie widzi, o które nikt nie pyta, których nikt nie może wypełnić. Przynoszę je przed Ciebie jak ten, kto otwiera puste ręce, wyznając, że już nie wiem, jak sam udźwignąć ból. Od tak dawna niosę ten ciężar. Próbuję wytłumaczyć, próbuję przełożyć na słowa to, co czuję, ale słowa zawodzą, wymykają się niewystarczające, zbyt małe, by pomieścić ocean, który porusza się w mojej piersi. Jak mówić o zmęczeniu, które nie pochodzi z ciała, ale z duszy? Jak nazwać samotność, która trwa nawet w otoczeniu ludzi? Jak opisać echo serca, które krzyczy w ciszy? Przyznaję, Duchu Święty, jestem zmęczony, zmęczony udawaniem, że wszystko jest w porządku, zmęczony byciem silnym, gdy w środku wszystko się wali, zmęczony szukaniem wypełnienia w miejscach, które tylko zwiększają pustkę, na ekranach, które mnie rozpraszają, ale nie leczą, w głosach, które mnie chwalą, ale nie znają, w osiągnięciach, które błyszczą na zewnątrz, ale w środku nie ogrzewają zimna, które czuję. Uznaję, że są części mnie, które sam porzuciłem, miejsca w mojej historii, które zamknąłem na klucz, bo zbyt bolało do nich wracać. Wspomnienia, które pogrzebałem żywe, nadzieje, które pozwoliłem umrzeć, wersje siebie, które poświęciłem, próbując być tym, czego inni oczekiwali. A teraz przed Tobą wyznaję, jestem złamany i potrzebuję pomocy. Ty, którego nazywa się pocieszycielem, przyjdź. Przyjdź nie jako gość, ale jako mieszkaniec.
Nie jako daleki obserwator mojego bólu, ale jako intymna obecność, która zstępuje do głębin, gdzie nikt inny nie dociera. Bo wiem, że nie boisz się moich ciemności, nie przerażają cię moje cienie, nie cofasz się przed moimi ranami. Słowo mówi, że Duch Święty wspiera nas w naszej słabości. I dzisiaj trzymam się tej obietnicy jak rozbitek deski w tysiąc środku burzy, bo jestem słaby, Duchu Święty. Jestem na krawędzi przepaści mojej własnej niemocy i potrzebuję Twojej pomocy. Przyjdź zamieszkać miejsca we mnie, które są pustynne. Te zakątki duszy, do których radość nie dociera od tak dawna. Te korytarze serca, gdzie rozbrzmiewa tylko ciężka cisza rozczarowania. Te zamknięte pokoje, gdzie przechowuję pytania bez odpowiedzi. Dlaczego? Jak długo? Dlaczego ja? Zapraszam Cię, Pocieszyciel. Przekrocz drzwi, które sam zamknąłem. Zburz bariery, które zbudowałem, by się chronić, ale które w rzeczywistości mnie uwięziły. Zburz mury, które wzniosłem między mną a nadzieją, między mną a uzdrowieniem, między mną a Tobą. Bo teraz rozumiem, możesz wypełnić tylko to, co jest gotowe być wypełnione. I dzisiaj, w tym świętym momencie poddania, wybieram gotowość. Wybieram otwarcie zaciśniętych rąk, które próbują wszystko kontrolować. Wybieram uwolnienie więzów, które przykuwają moje serce do przeszłości. Wybieram zrzucenie stwardniałych skorup, które stworzyłem, by przetrwać. Duchu Święty, objaw mi to, co ukryte. Nie boję się Twojego światła, choć odsłoni rany, które wolałem ignorować. Oświeć cienie mojej duszy łagodnym blaskiem Twojej prawdy. Pokaż mi korzenie moich bólów, źródła moich lęków, początki moich pustych miejsc. Wiem, że są rzeczy we mnie, których sam nie rozumiem. Reakcje, które mam i nie wiem dlaczego. Łzy, które spadają bez widocznego powodu. Smutki, które przychodzą jak fale bez ostrzeżenia. I teraz dostrzegam, że może te pustki to nie tylko nieobecności, może są drzwiami. Drzwiami do objawień, których jeszcze nie miałem odwagi przekroczyć. Więc dzisiaj, przez wiarę, przekraczam. Przekraczam strach przed poznaniem siebie naprawdę. Przekraczam przerażenie stawienia czoła własnym cieniom. Przekraczam opór przed przyznaniem, że potrzebuję uzdrowienia w miejscach, których nikt nie widzi. A kiedy wchodzę w te miejsca z Twoim światłem, Duchu Święty, zdaję sobie Sprawę nie jestem sam. Nigdy nie byłem. Byłeś tam, czekając na zaproszenie. Byłeś tam, szanując mój czas, oczekując mojego pozwolenia. A teraz, gdy Cię zapraszam, czuję Twoją obecność owijającą każdą ranę nieskończonym współczuciem. Nie przychodzisz z potępieniem za moje błędy. Przychodzisz z odnową. Nie przychodzisz z oskarżeniami za moje porażki. Przychodzisz z odnowieniem. Nie przychodzisz z rozczarowaniem moją słabością. Przychodzisz z wzmocnieniem, jak lustro, które odbija nie to, czym jestem, ale tym, czym mogę się stać w Twoich rękach. Jak przezroczysty kryształ, przez który Twoje światło w końcu może zabłysnąć. Jak spieczona ziemia, która otrzymuje pierwszy deszcz po długiej suszy. Duchu Święty, znasz każdą szczelinę mojego serca, znasz każdą źle zagojoną bliznę, każdą nieprzetworzoną traumę, każde słowo, które mnie zraniło i utkwiło jak cierń. Znasz noce, w których płakałem w poduszkę, dni, kiedy uśmiechałem się z obowiązku, chwile, gdy myślałem, że nie dam rady dalej. A nawet znając to wszystko, nie oddalasz się. Przeciwnie, zbliżasz się. Zbliżasz się z czułością, która rozbraja moją twardość. Zbliżasz się z cierpliwością, która topi mój opór. Zbliżasz się z miłością, która nie zależy od mojej zasługi. Uporządkuj moje wnętrze, Pocieszyciel, bo uznaję, że jest zamieszanie tam, gdzie powinna być jasność. Jest chaos tam, gdzie powinien być spokój. Jest ciemność tam, gdzie powinno być światło. Próbowałem sam organizować, próbowałem nadać sens własnemu labiryntowi, ale tylko bardziej się zgubiłem. Więc powierzam Ci kierunek, powierzam Ci dowodzenie, powierzam Ci połamane kawałki mojej historii, ufając, że Twoje ręce wiedzą, jak złożyć to, co wydaje się nie do naprawienia. Jak garncarz, który kształtuje glinę, jak rzemieślnik, który restauruje uszkodzone dzieło, jak dyrygent, który wnosi harmonię do tego, co było dysonansem. Przynieś równowagę tam, gdzie jest nadmiar i brak, gdzie dawałem zbyt wiele i opróżniłem się, naucz mnie zdrowych granic. Gdzie zbyt się zamknąłem i stwardniałem, naucz mnie chronionej wrażliwości. Gdzie źle kochałem i się zraniłem, naucz mnie kochać z mądrością. Gdzie zbyt wiele oczekiwałem od ludzi i się rozczarowałem, naucz mnie oczekiwać od Ciebie. Przynieś cel tam, gdzie było zamieszanie.
Bo są chwile, gdy pytam, po co to wszystko? Jaki jest sens? Dlaczego tyle pustki? A Ty, z nieskończoną cierpliwością, zaczynasz mi pokazywać, że nawet pustki mają cel w Twoich rękach, że możesz przekształcić moje straty w wieczne zyski, że możesz zamienić moje pustynie w ogrody, że możesz użyć mojego bólu jako mostu, by dotrzeć do innych, którzy też cierpią. Pismo przypomina nam, że cierpienia teraźniejszego czasu nic nie znaczą w porównaniu z chwałą, która ma się w nas objawić. I po raz pierwszy, Duchu Święty, zaczynam dostrzegać tę chwałę nie tylko jako odległą przyszłość, ale jako obecną przemianę, jako odkupienie w toku, jako ciche cuda dziejące się teraz, w tym dokładnym momencie, gdy się modlę. Czuję, że coś zmienia się we mnie. To nie jest dramatyczne jak błyskawica rozdzierająca niebo. To subtelne jak świt, który wschodzi. To ciche jak nasienie kiełkujące pod ziemią. To głębokie jak korzeń, który schodzi w dół, zanim łodyga wzejdzie w górę. Wypełniasz pustki, Duchu Święty, nie hałasem, ale obecnością. Nie gotowymi odpowiedziami, ale stałym towarzystwem. Nie magicznymi rozwiązaniami, ale prawdziwym wsparciem. I zdaję sobie sprawę, że może to właśnie tego zawsze potrzebowałem. Nie kogoś, kto wszystko natychmiast rozwiąże, ale kogoś, kto pozostanie ze mną w procesie. Więc wybieram odpoczynek. Odpoczynek nie jak ten, kto się poddaje, ale jak ten, kto ufa. Odpoczynek nie jak ten, kto rezygnuje z pustki, ale jak ten, kto otwiera się na wypełnienie. Odpoczynek nie w mojej własnej sile, ale w Twojej wystarczalności. Spoczywam w Twojej obecności jak dziecko, w ramionach tego, kto kocha. Bez potrzeby rozumienia wszystkiego, bez potrzeby kontrolowania wszystkiego, bez potrzeby czegokolwiek udowadniania. Po prostu będąc, po prostu istniejąc w tej świętej przestrzeni, gdzie mogę być bezbronny bez bycia zniszczonym, gdzie mogę być słaby bez bycia pogardzanym, gdzie mogę być prawdziwy bez bycia odrzuconym. A kiedy tak spoczywam, dzieje się coś niezwykłego. To, co wcześniej bolało, zaczyna się przekształcać w świadectwo. Łzy, które wylałem sam, stają się źródłem empatii dla tych, którzy też płaczą. Ciemne noce, przez które przechodziłem, stają się latarnią dla tych, którzy wciąż wędrują w ciemności. Pustki, które niosłem, stają się poświęconymi przestrzeniami, gdzie Twoja chwała teraz mieszka. Bo Ty, Duchu Święty, niczego nie marnujesz. Ani moich bólów, ani moich strat, ani moich błędów, ani moich pustych miejsc. Wszystko, absolutnie wszystko możesz odkupić. Wszystko możesz na nowo zdefiniować. Wszystko możesz użyć dla dobra.
I dzisiaj z sercem wciąż wrażliwym, ale już nie zrozpaczonym, z oczami wciąż wilgotnymi, ale już nie bez nadziei, z duszą wciąż naznaczoną, ale już nie definiowaną przez rany, ogłaszam, wypełniasz moje pustki, uzdrawiasz to, co niewidzialne, przywracasz to, czego nikt nie widzi. I to ciche, intymne, głębokie dzieło jest cenniejsze niż jakikolwiek widzialny cud, bo przebudowujesz mnie od wewnątrz, przywracasz mi mnie samego, przypominasz mi, kim jestem poza bólem, poza traumą, poza pustką. Jestem Twój, stworzony z celem, kochany bez warunków, wybrany przed założeniem świata, a pustki, które noszę, nie są moją tożsamością. To tylko miejsca, gdzie Twoja pełnia jeszcze się objawi. Więc przyjdź, Duchu Święty, kontynuuj Twoje dzieło we mnie, wypełnij każdą przestrzeń, ulecz każdą ranę, przywróć każde złamanie, a gdy ludzie zapytają, jak przetrwałem, jak pokonałem, jak się podniosłem, niech mogę odpowiedzieć z absolutną prawdą. To nie byłem ja, to był Duch Święty wypełniający pustki, których nikt nie mógł zobaczyć. Niech tak będzie, niech tak nadal będzie, dzisiaj i zawsze. Amen. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie był przypadek. Twoje serce potrzebowało usłyszeć te słowa. Twoje pustki potrzebowały być rozpoznane, nazwane i powierzone temu, kto może je naprawdę wypełnić. Nie zachowuj tego doświadczenia tylko dla siebie. Jest ktoś w twoim życiu, kto też nosi niewidzialne pustki, kto też potrzebuje wiedzieć, że nie jest sam. Udostępnij tę modlitwę. Zostaw komentarz, opowiadając, jak cię poruszyła. Twoja historia może być dokładnie tym, czego ktoś inny potrzebuje usłyszeć, by się nie poddać. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem, jeśli pobłogosławił twoje serce. Zapisz się na kanał, aby otrzymywać więcej przesłań nadziei i uzdrowienia. I pamiętaj, pustki, które nosisz dzisiaj, to przestrzenie, gdzie chwała Boża objawi się jutro. Nie jesteś sam. Duch Święty jest z tobą, wypełniając po cichu każdą pustkę, lecząc każdą ukrytą ranę, przywracając to, czego świat nie widzi. Do następnej modlitwy. Niech pokój Pocieszyciela pozostanie z tobą.